Bye.
Cheeseburger.
Hey, Peter. Hey, Peter. Bye. No.
Peter. Bye. Can I have cheeseburger, please?
Hey, Peter.
Już kiedyś tak miałeś, że jak coś nagrałeś na czaję, to drzewo jadem pokazywałeś.
Stasiu! Stasiu! Było wyciszone nagrywanie.
A.
To cześć widzowie. Dzisiaj odcineczek z Pitera, Grzesia i tyle. No i możecie sobie oglądać, więc tak, możecie sobie oglądać. Ja już w to kiedyś grałem.
Dobra, teraz musimy zbierać na pieseła, żeby robił kupy i musimy je zbierać, bo za to idą grube pieniądze.
Pieter! Stasiu, paczka przyjechała! Bo ten zjebus przyjechał, co rozjeżdża ludzi. Pieter jest głodny. Pieter! Ej, trzeba kupić kurczaka.
Broken my legs!
Nie żyj tyle. Jezu, po co otworzyłeś lodówkę? W ogóle ja mam chyba dwa endingi odblokowane w tej grze bodajże. Jeden jest ze spaleniem całego domu, a drugi jest... Bo ogólnie kiedyś grałem z kolegami i żeby ich zdenerwować, spaliłem im dom. Grałem ze Stasiem.
Ja nie wiem, ja nie mam tego endingu, mam zatrutego burgera, ten
Hey, Peter.
Zatrutego burgera ma każdy, Stasiu.
mój jedyny ending, ale teraz na moim najlepszym worldzie, no wiem, mam zamiar zrobić dwa endingi z Fortnite.
Ej, kapuje?
To jest taki, bo jest jeden tam nigdy więcej Fortnite i drugi tam z Fortnite.
Jest jeden z fałdolcami, nie?
No tak, z karta z fałdolcami i drugi.
Ej, powiedz mi jedną rzecz, Stasiu.
What?
Powinienem mieć jeszcze dwa inne endingi, a ich nie mam.
No. Mhm. Może to dlatego, że to nie ten World jest.
Powinienem mieć spalenie w Powinienem je spalić w domu.
Peter?
Powinienem mieć spalenie domu i taki
Hey, Peter.
What?
z fałdolcami ze sklepu.
Aha. Tam drzewa masz, bo ja go próbowałam robić, ale no naprawdę trudno jest to zrobić.
No dobra, ale ja
Bo musisz tam przejść kopalnię.
nie mam ani jednego, ani drugiego.
Hey, Peter.
W sensie, mam tylko zatrutego burgera. Jezu, ta babka, ona jest jakaś... Ej, stary, w nocy nie jeżdżą samochody, teraz mogę potańczyć na ulicy.
No wiem.
Gorzej będzie, jak coś będzie jechać. Na przykład paczka. Ej, Stasiu, mogę coś kupić? Idę po paliwo.
Dobra.
Nie no, żartuję. Trzeba kupić paliwo i zapałki. Póki nic nie jedzie, można chodzić do sklepu. Ja się cykam tego, bo w ogóle... Ty, Stasiu, pali się nam. Co ty tam robisz? Nie lej paliwa. Czy to nie ty?
Nie no, spokojnie, nie będę lał paliwa.
Widzowie, tu się coś paliło. Dobra, nie było tematu. Pieter, dawaj money.
Bye.
Money! Money, ty, co ty go jakoś ulepszyłeś, czy co? Że on więcej money teraz daje?
Peter?
No bo ten.
Hey, Peter.
Czemu on jest taki chudy?
Peter?
Pogubowaliśmy.
Dobra, ja zbieram pieniądze. Ej, trzeba kupić odkurzacz, tak jak we Flopie. Odkurzacz sprzątał pieniążki. W tej grze też jest taki odkurzacz?
What?
No.
No to trzeba kupić.
No tylko on trochę dużo kosztuje.
I've broken my legs!
Trzeba go kupić. A to jest człowiek, czy jako przedmiot?
To jest jako
Peter?
To jest jako człowiek.
Hey, Peter.
Ej, Stasiu, możemy oszczędzać pieniążki, bo chciałbym kupić Griffina.
Cheeseburgers.
Gościu się najadł.
No. Możemy.
Chciałbym kupić jakiegoś Griffina.
Dobra, to kupuj. Ja i tak chwilowo nie.
Nie stać mnie jeszcze. No bo Peter mi spiernicza.
Okej.
Powinien mi dawać money, a on ucieka. Sikaj więcej ty, no. No kurde. I nie żryj tyle tych burgerów, bo zaraz ci koszula pęknie, gościu.
Hey, Peter.
Ile pieniędzy zarabiasz? No i super. Oddaj mi wszystkie swoje pieniądze. Do widzenia. Nie dał mi, nie wiem czemu, bo nie czytałem.
Can I have cheeseburger, please?
No.
Kurde, wydałeś!
Ja nic nie wydałem.
A to ta szmata. Ta biegająca baba. Idę się zamknę w piwnicy na zawsze.
Can I have cheeseburger, please?
Kupiłem coś. Nazywa się piekarnik. Piekarnik jest potrzebny do jakiegoś endingu.
Peter?
To jest do spalenia domu.
No.
Okay.
Ja gdzie ten piekarnik? A, zaraz przyjedzie pewnie. O, przyjechał.
Hey, Peter.
Dziękuję. Otwieraj, otwieraj, gościu. Klikam w Petera. Peter! Come on.
No.
Jak ty słyszelisz, Bartek?
Hey, Peter.
W czy w tym?
Peter?
Nie, w żabce.
Rozpakowywuję piekarnik.
Ty tam sobie rób co chcesz tam.
Stasiu idzie sobie robić ending.
Hey, Peter.
Tak? Stasiu, co ty mnie rozpacierzasz?
Nie.
Hej, dostałem z samochodu! W dom. Stasiu, mogę ci pomóc?
Nie.
W rozwalaniu na ulicy. Ej, widzowie, poczekajcie chwilę, bo ten zmywarka mnie wzywa.
Can I have cheeseburger, please?
Wyłączyłem nagrywanie. Gorzej będzie, jak mi grę skraszuje.
Hey,
Ale dobra.
Bye.
Peter, dawaj mi money. O, co kupiłeś? Że on teraz tak dużo pieniędzy daje. A, piekarnik. A few moments later, ja tak będę stać i klikać?
Okay.
Muszę sobie zainstalować autoklikera.
Now.
Wysłał się dużym workiem money. Dobra, zbieram wszystkie pieniądze, które z niego wytrafiłem. Już nie kupię nic. Nie, ta baba idzie wydać nasze pieniążki. Moje zdobyte krwią pieniądze. Idę wydać, nim ona pójdzie do sklepu. Peter może zginąć. Kupiłem. To też kupię, stać mnie. To też kupię. Dobra. Git. Paczki proszę nie przyjeżdżać. A ty, Peter, dawaj mi money.
Okay.
Hey, Peter.
Stasiu, paczki przyjechały. Ty, gdzie ty mnie? Bardzo śmieszne.
Co?
No wydupiłeś mnie w środek lasu, gdzie nic nie widzę. Wychodzimy stąd.
Dobra.
Ej, mamy 69 pieniążków. Czemu dałeś mgłę i czemu samochody stoją? O. Gdzie jest domek? Kurde, następny samochód. Aj! Ej, bez kitu, Stasiu, ja drepczę za tobą. Dobra, widzę dom. Kurde, a ty co?
Musimy może zbierać na boomboxa.
Na co?
Musimy kupić sobie głośnik. 2000 musimy zebrać.
Dobra. A po co dałeś tą mgłę?
A przekonasz się sam. O,
Co się stało?
Zerwać.
Coś nam wchodzi do domu? Nie. Peter wyszedł w piździu. To jakiś ending jest?
No ja wiedzieć.
What?
Ej, Peter umie chodzić.
This is crazy.
No przecież umie. Chodzi jak człowiek.
No w sumie. Ty, on poszedł w las. Peter! Gdzie ty idziesz?
No przyszedł.
Hello?
Gdzie leziesz? Przecież tutaj cię trawa zje.
12 seconds later.
Travel second later.
Hello?
Chłop przez drzewo przeszedł. Ja pierdzielę, ale chłop.
I'm scared. I'm scared.
Zaraz go coś zeżre.
I'm scared. I'm scared.
Ja się boję. Peter, chodź tu, bo nie ma od kogo pieniędzy klikać.
Ty ciemny ekran mam. Stasiu.
No ja też mam.
Ej, ty się śmiejesz, nie, to jest specjalne. Co to jest za jakieś chińskie znaczki? Powrót do lobby. Stasiu, czy ty zrobiłeś jakiś ending?
Tak. No przynajmniej będziesz miał coś fajnego na odcinku.
Bywa! No to chociaż powiedz widzom, jak to się robi.
Zobaczcie sobie tutorial, bo ja nie pamiętam.
Jezu. Stasiu, hasło jest 1.
No i siema.
Musisz wpisać 1. Dobra, lecimy następną rundkę, moi drodzy przyjaciele. Peter, gdzie ty jesteś, bo muszę w ciebie naklikać. Co ty mi tu poradnik klikasz? W sobie wsadź ten poradnik. Idę mu kupić hambuksa. A, samochód! O, dokładnie. Poczekaj, muszę się przejść po hambuksa, nic nie jedzie. Dobra, ruszaj żwawo. Dawaj mnie hambuksa. Super! Proszę zakup. Siuwał, dziękuję, dawaj mnie to gościu. A to ukradł. I chciałem to ukraść. <gasps> Zginąłem! Straciłem mojego hamburgera. Zrobię rozpiernicz na ulicy. Dobra, Peter, come on, bo nie mam pieniędzy. Stasiu, gdzie ty polazłeś?
A nic, idę do sklepu.
Tak, idziesz do sklepu, tylko idź do sklepu, a nie rób jakichś mi endingów.
Dobra.
Ja już nie chcę endingów, chyba że spalimy chatę.
Możemy to zrobić, ale to zaraz.
Ej, stary, dostałem faktycznie.
Mogę się dostać w jedno miejsce.
Ej, dostałem jakiś hakerski ending. Ej, Stasiu, ja chcę odblokować No More Fortnite.
No tylko to... Mogę to w sumie zobaczyć, bo mam już odpalony tutorial.
Ej, widzowie, maksujemy tą grę na wszystkie, ale to wszystkie endingi.
Dobra, tylko musisz trochę zarobić. Ja już wiem, co mam robić, tylko trochę zarobić.
Chwila, idę kupić benzynę. Stasiu, ukradłeś benzynę ze sklepu. Jezu, chciałem coś kupić, ale mnie nie stać.
No wiem.
O, hej, gdzie tu są? Czemu nie ma tu fałdongów, no?
Bo ja je kupię.
O.
Tylko nie wiem, czy do tego będzie nam potrzebny miecz.
Jezu, ukradłem sobie, bo mnie nie było stać. W sensie...
Nie możemy tego w endingu zrobić.
Ej, poczekaj sekundę.
Nie mamy jednej potrzebnej rzeczy.
Ej, widzowie, sprawa jest. Robimy jakiś ending, którego jeszcze nie mam, bo jak tak mówiłem, maksujemy tą grę na endingi i obiadek jedzie. Więc jutro ogarniemy. A wracając, popsuł mi się niedawno YouTube i nie mogłem wrzucać filmików, więc nie martwcie się o ten obiecany filmik z Eurotrucka, bo ja go wrzucę. I zdarzyła się na nim rzecz, którą bardzo chciałabym pokazać. Przeleciał mi samolot przed mordą, lądował, a ja przejechałem tunelem pod lotniskiem. Więc...
Nie mogę wejść w jedno miejsce. Czy byś chciał mnie podsadzić za sklepem? Bo w jedno miejsce nie mogę wejść.
No pewnie.
A wtedy będę mógł ci pomóc w fajnej rzeczy.
Cheeseburgers.
Chyba mam. Tak mam.
Stasiu, ale ja chcę spalić, nie chcę no more, ten...
Tylko...
No more twój stary zrobimy później. Ale teraz zróbmy proszę spalenie chaty.
No ale to może nam też trochę pomóc też w spaleniu chaty.
No bo musimy mieć piekarnik.
Wtedy...
W ogóle, co to był jakiś...
Dobra, ale chodź mi chwilowo pomóż. Bo to może trochę pomóc.
Dobra.
Za sklepem to jest.
Gdzie jesteś?
Tutaj, za sklepem.
Już idę. Otworzę tylko paczuszkę.
No, znaczy mam nadzieję, że ja mogę na ciebie się wspiąć. A nie będę przez ciebie przenikać.
Wątpię. Serio? Chodź. A gdzie chcesz wejść? Bo ja mam wyższego skina, więc...
No tam na górę by trzeba było wejść.
Poczekaj, włączę tryb nocny w komputerze.
No nie przenikam przez ciebie.
Dobra, jestem na górze i co mam tu zrobić?
No i poczekaj chwilę. Nie wiem, czy nie będziemy musieli na chwilę się odłączyć, bym ja mógł sobie powiększył skina.
Stasiu, włącz nową kartę na Roblox. Włącz jeszcze raz. Zminimalizuj Robloxa, włącz jeszcze raz Robloxa, powiększ sobie skina na tym drugim Robloxie i zrób reset charakter, będziesz miał wyższego.
A właśnie. No wiem, tylko poczekaj.
Ej, Griffin jest głodny, stary, ja idę mu bubsa kupić.
Dobra, to kup mu. Ja tylko teraz muszę się Setnych, więc trochę pokosili wtedy.
Stasiu! Ty bankrucie!
Jeszcze mi chyba nie powiększyła awatara, ale spróbuję wejść po raz drugi.
Powiększyło ci, bo jesteś na moim poziomie.
Nie, jeszcze mi go nie powiększyło. Muszę się jeszcze raz resetnąć.
Can I have cheeseburger, please? Mmm, cheeseburger.
Spoko, Griffin, sra.
Ej, no nie wiem, bo ty tak mega łatwo, bezproblemowo wlazłeś, a to muszę się męczyć, by tam wleźć.
No bo ja jestem wysoki w realu, więc dałem sobie, że jestem wysoki w Robloxie, nie?
Chyba byśmy musieli się jednak odłączyć, bo chyba tego awatara mi nie zmieniło.
Nie! Dobra, a to się zapisze. Nie, to zróbmy jakiś pierwszy lepszy ending. Dawaj spalmy chatę.
No dobra.
Ile kosztuje piekarnik? Idę kupić piekarnik. Piekarnik chyba 500, nie? Kanapa nie. Telefon, gabinet 1. Ej, nie widzę piekarnika. A, jest piekarnik, tak, 500. Stary, zbieramy.
Dobra.
Peter, come on! Ej, Peter, ty, a co się stanie, jak Peter zdechnie tak po prostu z głodu?
Nic, po prostu wyjdzie na ulicę i się zabije.
Aha. To kup mu burgera! Chłop ma 1% żyćka.
Can I have cheeseburger, please?
O!
Nieważne.
A, już za późno.
Dobra.
Ej, kolejny ending.
Co jest? Chłopie, tak brutalnie drzwi się nie otwiera. Co, samochód cię pierdyknie. O nie! Sąsiad cię przyjechał. Griffin, wstawaj! Oh no! Dobra, widzowie, tym symbolicznym akcentem kończymy tą piękną grę. W sensie, może nie kończymy, bo jeszcze będą odcinki.
Part 1 kończymy.
Tak, kończymy part 1. Zrobiliśmy dwa endingi, tak? Poczekaj, zrobię jakiś pierwszy, lepszy.
Tak, ten z mgłami i ten, gdzie Peter się zgubił.
To chwila, ja kliknę rozpocznij i pokażę widzom statuetkę.
Cheeseburger, please.
No i co? No, będziemy kończyli. No kurde, nie chcę tutorialu. Pokaż mi statuetkę. Statuetka to jest po prostu zmarł, tak się nazywa. No i jest ten. Ty, bo No More Fortnite to nie. To z fałdolcami w sklepie to jest karta Fortnite.
No wiem, no i te... A nie, No More Fortnite, ale to trzeba zrobić to samo, co z kartą.
Okej?
No naprawdę trzeba się postarać, by ten ending zrobić.
Dobra, więc widzowie, tym pięknym akcentem kończymy nasz piękny odcinek i widzimy się w następnej części.
Siema!